Siema, siema, z tej strony Kamstar, w tym materiale omówimy sobie kolejne zadanie. Tym razem mamy zadania raza, no i proszę bardzo, jest zadanie dokładnie to. Zdobądź dla raza artefakt kultu iglicy, 30 tysięcy expa dostajemy. No i żeby wykonać zadanie, musimy lecieć na iglicę, czyli dokładnie w to miejsce. Proszę bardzo, jest to dokładnie tutaj. No i wbijamy sobie mniej więcej w to miejsce i dokładnie teraz wam pokażę, gdzie się znajduje zadanie. Wy pamiętajcie jeszcze o zostawieniu subika, łapeczki w górę, bo codziennie jest jakiś materiał z Fortnite'a i livestream, tak serdecznie zapraszam i zachęcam do subowania, będę wdzięczny. No i gorąco zachęcam również do wpisania kodu SayKamstar, jeśli pomogłem, wpisz koniecznie mój kodzik, bo z każdym zakupem wspierasz mój kanał w rozwoju. Wlatujemy sobie najlepiej właśnie tą tyroleczką i jesteśmy teraz w tym miejscu. Jest to, jak widzicie, taki budyneczek i w tym budyneczku właśnie mamy zadanie. Wbijamy sobie dokładnie mniej więcej tutaj gdzieś na górę i tutaj podbijamy sobie do takiego jakby czegoś dziwnego, artefaktu, proszę bardzo, i jest. Ja sobie go podnoszę, myk, podniesione, 1 na 1 wykonane. Proszę bardzo, mamy teraz właśnie pierwsze zadanie wykonane. Jest to pierwsze zadanie z serii tej właśnie od raza, które dostajemy po zebraniu tych wszystkich tam odsłuchów. No i teraz pokażę wam dokładnie, gdzie to się znajduje. Proszę bardzo, to jest dokładnie ten domek, na mapie to jest z naszej perspektywy to miejsce, czyli tutaj tak naprawdę właśnie dół iglicy jakby. No a generalnie to jeśli to widzimy, no to najłatwiej jest tutaj wbić sobie tak z charakterystycznych miejsc, no to tą tyroleczką, która jest właśnie w tym miejscu, to nią najłatwiej jest podjechać, bo po prostu wjeżdża się na ten budynek prosto. Bardzo łatwo jest też rozpoznać ten budynek po tym, że tutaj znajduje się takie coś. Także też sobie możecie to ogarnąć. No i generalnie budynek ma taki dosyć charakterystyczną budowę, no bo jest wysunięty właśnie na tą stronę i jest on jedynym budynkiem tak naprawdę na tej stronie tutaj mapki, także myślę, że bez problemu go znajdziecie. Tutaj też od razu warto wspomnieć o tym, że to musi być konkretnie ten budynek, być może gdzieś jeszcze jest jakiś artefakt, aczkolwiek no ja nie znam, musi to być po prostu ten artefakt, bo on na pewno działa. Ten udało mi się znaleźć, czy są jeszcze jakieś, nie mam pojęcia, no ale w ten sposób najłatwiej sobie zrobić. Także wbijamy sobie tutaj i pamiętajcie, że to jest na dole tego budyneczku, czyli to jest właśnie jak wbijemy po schodkach, to od razu jest to tutaj to piętro. Proszę bardzo, podnosimy go i jeszcze wam pokażę, że mi wszystko zaliczyło. Proszę bardzo, jak widzicie, ja tego zadania już nie mam. Wszystko jest zaliczone, jest dokładnie ten artefakt, także jeśli wam pomogłem, pamiętajcie, żeby wbić na Instagram, na Discorda, będę wdzięczny, jeśli walniecie followka i wbijecie naszego Discorda. Nie przedłużam, dzięki wszystkim za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, cześć!